Po otrzymaniu kluczy wsiadł i ruszył jak strzała.
A to właśnie był ostatni filmik, który się naprawdę, naprawdę się fantastycznie przyjął. I dla was, i fantastycznie mi się naprawdę go nagrywało, jak się go składało. Gigantyczny szarat i tutaj duże, naprawdę gigantyczne propsy i wielkie, wielkie, wielkie dziękuję do Zuzi z kanału Zuzia Marudzi, naprawdę pomogła mi dużo, naprawdę całkiem sporo jej zawdzięczam, ponieważ gdyby nie ona, to by to moim zdaniem nie wyszło jak wyszło, więc naprawdę duże dzięki dla Zuzi, gigantyczne dzięki dla was i za wasze ciepłe komentarze, które naprawdę są motywujące do dalszej pracy. Więc jeżeli teraz spojrzycie na ekran, na ekranie właśnie widzicie Suprę. Jest to Supra, którą zbudowaliśmy już kiedyś, to był chyba jeden z pierwszych odcinków. Nie wiem, czemu na dwójce tam jechałem. Jest to Supra, którą zbudowaliśmy na pierwszych, na pierwszych odcinkach. Ona chyba generuje... Nie chcę tu kłamać, więc będę... Sprawdzimy to dokładnie. Ile generuje nasza Supra? Nasza Supra... Aha, tak się nie sprawdza, dobra, idziemy w My Cars, tutaj, a nie w Tune Cars. Ona generuje równe sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć koni, kropka. Eee, więc, więc na razie moje auta, e, które zostały zbudowane tylko po to, żeby właśnie wygrywać wyścigi i zdobywać jakieś, jakiekolwiek pieniążki, aby właśnie zbudować B M W, które widzieliście, e, był to pierwszy montaż, który zrobiłem, następnie drugi właśnie była Supra. I co do montaży, ponieważ wiem, że już prosicie mnie o następne na, na fanpage'u, więc tu już musicie śledzić fanpage. Pojawi się lista aut, które, które wy podaliście. Również wybiorę jeszcze, powiedzmy, dwa albo trzy auta, które podacie w komentarzach teraz, powiedzmy dzisiaj, pod tym filmikiem. Więc wybiorę jeszcze te auta, dodam je również do listy i to auto, które zdobędzie najwięcej głosów, to auto zostanie e, zrobione, jakby może postaram się zrobić montaż i również z jakimś innym youtuberem jeszcze, aby tak to fajnie wyszło. E, fajnie by to wyszło, kurczaczki pieczone. E, I zrobić właśnie coś takiego podobnego, jak zrobiłem z Suprą, jakże i zrobiłem z, e, z B M W, więc śledźcie na fanpage'u, bo naprawdę się opłaca, jak widzicie, wy będziecie wybierali tym razem auto, nie ja. E, a nie, nie po prostu, no, po prostu, po prostu nie ja. <laughs> A więc jak na razie do wyboru z aut macie Ford Fiesta, Ferrari F czterdzieści, Mustang, Mustang i Ferrari e, czterysta pięćdziesiąt osiem. Fer-, Ferrari czterysta pięćdziesiąt osiem chyba mam właśnie w garażu, jest to pierwsze z aut, które otrzymujemy, chyba, nie jestem pewien. Jakie to jest? A nie, okej, to jest Stradale. Okej, nieważne, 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 nieważne. <laughs> A więc dzisiaj z tego powodu, że jak wiecie miałem e, gigantyczny crash i po prostu no, straciłem wszystkie auta, wszystki cały swój progres w, w grze. Dzisiaj będziemy właśnie się ścigać. Tylko kurde, jakim autem? Jakim autem zobaczymy? Mamy wszystkie S dwa, S jeden. Kurczę, muszę jakieś mniejsze auta sobie porobić. O, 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 nie, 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 nie. Widzę, tam jest ten top driver. Jeden z lepszych kierowców i trzeba z nim wygrać, bo on daje dużo kasy. Dobrze, zobaczmy, czy damy radę. Damy radę spokojnie, przecież to ja prowadzę.
In one hundred meters, turn left.
A po drugie, nasza Supra przecież nie jest taka zła. Jest S jeden, siedemset koni.
Turn right.
Nie może być zła nawet.
Turn left.
No chyba że kierowca jest do dupy!
In one hundred meters, turn right.
Dobra, nie mam pojęcia, którędy on pojechał. Dobra, już widzę, gdzie on jedzie. A my się już... O kurczę, którędy on jedzie w ogóle? Okej, więc mamy jakieś wygraną w kieszeni, ponieważ on chyba pomylił, pomylił dosłownie drogi, którędy ma jechać. A zobaczmy jak... Którędy... Aha, on jedzie tędy, że tutaj tą dróżką i to... O kurde, o kurde! No dobra, może wygranej w kieszeni nie mamy. Ponieważ ja mam całkiem spory kawałek do... Nawet nie będę driftował, kurde. A mógłbym! A mógłbym! Mogłem driftować, ale dobra, nieważne, nieważne, nieważne. To auto nie jest demonem prędkości, ale jest mordercą zakrętów, jeżeli chodzi o drifty. Dobra, dobra, wygraliśmy to. O kurczak, ja się walam po kątach. Ja pierdzielę. Jest okej, dobra. Tak dla przybliżenia, sto sześćdziesiąt mil na godzinę to jest mniej więcej trzysta dwadzieścia kilometrów na godzinę. Więc, więc to auto mniej więcej tak właśnie wyciąga trzysta. Okej, dlaczego mi komputer wjeżdża w ścianę? What the fuck? <laughs> Uuu, dobra. Wygraliśmy czterdzieści tysięcy, co jest... Jak w tej chwili dla mnie to jest po prostu gigantyczna masa kasy. E, a więc dobrze. Mamy teraz kolejne właśnie zawody. Nie pamiętam, kurczę, gdzie. E, musimy chyba tu... O, tutaj właśnie są. Mm, mm, mm. Ech, dobra, więc pojedziemy tam, mamy kolejny road trip. Więc widzimy się na miejscu, moi drodzy.
Turn around when it is safe to do so.
In four hundred meters, turn right.
A więc jak już tak jedziemy, bo będziemy jechać całkiem sporo, w sumie ja będę jechać, bo nie mam zamiaru płacić osiem tysięcy za przeteleportowanie się, ponieważ dla mnie osiem tysięcy to jest nowy silnik albo zawieszenie z oponami. Nie ma takiej żadnej opcji. Chciałbym się odnieść do pewnych komentarzy, paru nastu komentarzy, e, które otrzymuję coraz częściej właśnie, a mianowicie, dlaczego nie jeżdżę na kierownicy? Jeżeli chodzi o kierownicę, to mam kierownicę, aczkolwiek jest ona e, Thunder... O, cała zakurzona w ogóle. E, Thundermaster, więc to nie jest takie jakieś zwykłe gówienko, tylko że ona jest do Xboxa trzysta sześćdziesiąt i nie ma opcji, żeby e, tą kierownicę używać na Xboxie One, więc mam kierownicę, aczkolwiek jej nie mam. E, myślałem o tym właśnie, żeby zupgrade'ować się, uuu, aby właśnie zakupić e, kierownicę do Xboxa One z pedałami, tutaj właśnie z shifterem, ze wszystkim, aczkolwiek uwierzcie mi, to nie jest tani wydatek. E, jaką ogólnie patrzałem właśnie kierownicę, kierownicę patrzałem Thundermaster, e, Thundermaster Racing Wheel. E, Racing Wheel z pedałami, trzema pedałami, czyli mam e, gaz, hamulec, sprzęgło e, oraz z shifterem, czyli z skrzynią biegów. Kurczę, lusterko mi zasłania zakręt. Aczkolwiek, jak wiecie, to nie są tanie wydatki. Jeżeli sobie wygooglujecie, to nie są tanie wydatki, o Jezus Marian.
Leveled up.
A więc mógłbym zrobić jak niektórzy youtuberzy, powiedzmy otworzyć link do, z, do, z dotacjami, powiedzmy donatujcie mi tyle, ile możecie, aczkolwiek ja tak nie chcę, jak już mam coś brać od was, to chciałbym również wam dać, mimo tego, że już i tak daję, czyli swój czas w tej e, filmie i tak dalej, ale chciałbym otworzyć sklep z koszulkami, gdzie właśnie będziecie mogli kupować koszulki z wzorem, właśnie jeszcze nie wiem dokładnie jaki, mam już parę wzorów w głowie, postaram się je zrobić, jakże i skończyć do, do niedzieli, następnie w niedzielę właśnie e, postarać się może otworzyć sklep i zobaczyć w ogóle, jak to działa, te sklepy działają z koszulkami.
Turn around when it is safe to do so.
Z koszulkami, kubkami, zobaczymy, jak to będzie. I w taki sposób jakby pomożecie mi zbierać właśnie na kierownicę. I możliwe, że do wakacji, jeżeli no to już zależy od was, jak to będzie z tymi koszulkami, możliwe, że zupgrade'ujemy się właśnie do... Upgrade'ujemy się właśnie do kierownicy, więc to będzie już totalnie coś innego niż powiedzmy granie na kontrolerze, ponieważ na kontrolerze jak to się naprawdę tak się przyłoży, to auć! Bo no zaswędział. Jak to się przyłoży, to to nie jest trudno właśnie. Nie, to nie jest trudno, wiecie, podriftować, bo to w sumie, szczerze mówiąc, też skilla nie ukazuje, jak ktoś gra na, na kontrolerze, to takie po prostu kontroler, tak? A na kierownicy to już jest co innego. W ogóle też experience, czyli jakby tutaj... To było głupie. Kazali mi zjechać z autostrady, abym jechał boczną drogą i wjechał znów na autostradę, którą mogłem cały czas jechać? The fuck? Nie, dla mnie to nie ma kompletnie żadnego sensu.
A więc, a więc to, a więc oczekujcie mniej więcej w niedzielę, postaram się, by sklep już był otworzony, aby wzory na koszulki były gotowe i będziecie właśnie mogli mnie wspomóc w taki sposób właśnie kupując koszulkę albo coś z mojego sklepu, więc widzimy się na miejscu! A więc dobrze, musimy teraz wygrać yy, auta do nowych mistrzostw. Well, chciałbym takie sobie kupić, takim sobie, takim się ścigać, nawet taki zrobić montaż, ale dziewięćset tysięcy, ja ledwo mam sto szesnaście. E, proszę was. No dobrze, no akurat stąd chyba nic, ponieważ ja za klasykami naprawdę nie jestem. Zobaczmy z lat dziewięćdziesiątych. Kurczę, gdyby Supra była z dziewięćdziesiątych, no w sumie jest, ale no tutaj... Uuu, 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 uuu. Z tego powodu, że jestem właśnie fanem Mitsubishi, prawdopodobnie weźmiemy Mitsubishi. Bierzemy Evo, Evo sześć. To chyba nie ma nic do dyskusji, ja przepraszam bardzo. E, teraz jakiś ładny tutaj fajny, zobaczmy sobie, wybierzmy sobie design. O, wybrałem już chyba taki, prawdopodobnie taki weźmiemy. Mm, normalnie bym wziął taki, prawdopodobnie później go przemaluję na jakiś taki, coś w tym stylu, taki zwykły kolor, który będzie ładnie się komponował w sposób, jakiego zrobię. E, aczkolwiek pamiętam kiedyś jak grałem zawsze w W R C z bratem, albo powiedzmy sam grałem, to zawsze właśnie e, jeździłem tym Marlboro. Wersję Marbo-, Marlboro. Jest chyba najbardziej znana właśnie wersja. E, założę się o stówę, że przed sekundą kosztowało trzynaście tysięcy to auto, a teraz kosztuje dwanaście. No ale cóż.
If you guys are really starting to draw attention.
Okej, więc mamy jedenaście kilometrów do pokonania.
Now, the next stop on this road trip is...
Gdzie to w ogóle jest? Zobaczmy. To jest... Wow, serio? Przed sekundą <laughs> przecież stamtąd przyjechałem. O rany. Spójrzcie, jak piękna jest ta gra, naprawdę, kurczę, mi się bardzo podoba.
In one hundred meters, turn left.
Ten view i w ogóle, znaczy tam miasto widać, wszystko widać. Piękna jest ta gra, naprawdę. Ja mi się bardzo... Jest to moim zdaniem jedna z najlepszych właśnie wyścigówek, rajdówek, free rajdówek i w sensie, że otw-, otwartość, że free world jest, że otwarty świat jest. No po prostu, po prostu mega. Uwielbiam tę grę za to, jaka jest. Więc zróbmy tego pierwszego, ponieważ jest naj, najkrótszy w sumie. <clears throat> Zobaczmy, a dru-, po drugie jest Riley właśnie, szukałem jakiegoś Riley. W sensie, że po bezdrożach będziemy się ścigać.
If you ever fancy a change, you can call in at the hub. Change your car and I'll sign you up for a new championship.
Ale w sumie nie, na razie nie chcemy go tuningować, postaramy się zrobić jak najwięcej wyścigów właśnie nie tuningując nasze auto. Zobaczmy, ile wyścigów damy radę wygrać, nie tuningując właśnie naszego, naszej Mitsubishki. No dobra, więc startujmy, zobaczmy, jakie tutaj mają auto. Widzę Lancię, widzę Subaru, okej. Eee, Subaru, Subaru... O kurczę! Okej, moja wina. Zagapiłem się. <laughs> O, jeden Nissan jest, okej. Mitsubishi raczej, Boże, co ja gadam, Nissan. Mitsubishi z przodu widzę. Postaram się być cwany. O kurde, więc w prawo skręcamy, nie ma sprawy.
A mnie wywaliło, kurde. Więc, no w sumie pierwsi nie jesteśmy. W sumie teraz po, po drugie włączę wszystkie tutaj sobie y, ustawienia H U D. Czyli mapa włączona, cockpit może być, to on, on, on. Um, skills on, więc zobaczmy on i ok, accept. Ponieważ wszystko było powyłączane z powodu, wiecie, tutaj właśnie w naszych montażach nagrywałem wcześniej. Dobra, ładnie tu driftem sobie jedziemy na dwójeczce. Cacy! Pomimo tego, że to jest w sumie oryginalne, przecież że stok jest. A, chciałem powiedzieć, że jest nawet całkiem spoko, ale po chwili tak mnie wszyscy wyprzedzili. No dobra, nie jest źle, nie... Nie, nie, nie jest ź, ź, źle. Jesteśmy piąci. Piąci, piąci, piąci. A w sumie nie przegrałem jeszcze ani jednego wyścigu jeszcze, a ani, ani jednym wyścigu jeszcze nie byłem drugi na przykład, albo trzeci. W każdym właśnie jestem pierwszy. Okej, myślałem, że tam w drzewo walnę. Nie chcę walnąć w Subaru. Ale nie daje mi innego wyboru, facet, kurde. Checkpoint, widzimy checkpoint, dobra, jest super. Okej, mamy kolejny checkpoint. Po wewnętrznej wejdziemy w to. Ono. Dobra, dobra. Cacy. Ups. Ups. Okej, więc Mitsubishi kontra Mitsubishi. Teraz będzie tylko i wyłącznie polegało wszystko na skillu. I przegrałem pierwszy wyścig. Mitsubishi kontra Mitsubishi. A to też z tego powodu, że nie zmieniłem biegu wcześniej. No ale cóż, ogólnie jest, drugie, jest ogólnie podium. Jest szesnaście punktów do, w kwalifikacji głównej. Eee, aha, okej.
Hey, even the best drivers can't win them all.
Więc, więc ogólnie mam...
This was still a good race.
Jestem drugi z szesnastoma punktami. Zobaczmy, jakie w ogóle auta mają tutaj. E, czyli Lancer sześć, okej. E, Subaru, Subaru dwadzieścia dwa B mają... Okej. Czyli po dwa... Nie, okej. Są dwa Subaru Legacy, okej. Są trzy Subaru dwadzieścia dwa B. No, jak mówiłem, Lancia i, i Galant i Ford Escort po jednym. No cóż, dobra. Kontynuujemy. I teraz w sumie to już chyba będzie tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jeśli wam się spodobało, lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Jeszcze raz wspominam o wejściu na fanpage'a i tam właśnie oczekiwaniu na listę aut. Postaram się listę aut właśnie wrzucić jutro, z tego powodu, że poczekam na wasze propozycje z dzisiaj. O Jezu, przepraszam mikrofonie. E, poczekam na wasze propozycje z dzisiaj, jakie jeszcze wy auta byście chcieli zacząć w montażu. I, i, i to tyle. Jeszcze e, jakoś teraz na dniach jeszcze wejdzie odcinek, e, prawdopodobnie o niedzieli. Prawdopodobnie jeszcze poinformuję was na fanpage'u, czy w niedzielę, czy też nie w niedzielę. E, będę miał otwarte lobby, więc tam będziemy mogli razem wszyscy pograć, podriftować, poświrować, porobić challenge i tak dalej, tak dalej. Więc niedziela, o której godzinie jeszcze nie wiem, poinformuję was wszystko na fanpage'u, więc prawdopodobnie będzie otwarte lobby, będziecie mogli po prostu wpaść, pograć, podriftować ze mną i będzie po prostu mega fajnie i zabawnie. Więc moi drodzy, do następnego, trzymajcie się, I'm out!